Zaczyna się nagrywać.
Dzień dobry, witam na dwudziestym drugim posiedzeniu Komisji Praworządności, Polityki Społecznej i Mieszkalnictwa. Obecni Łukasz Balon obecny, Brangiel Mariusz obecny, Chamielec Iwona obecna, Arkadiusz Puszkarz obecny, Urszula Twardzik obecna zdalnie, czyli stwierdzam kworum i przechodzę do porządku obrad. Są tylko pisma skierowane do komisji, wolne wnioski i zamknięcie posiedzenia. Rozumiem, że wszyscy są za, tak?
Oczywiście.
Tak. Jest tak, informacja w związku z wprowadzeniem do statutu dzielnicy przepisów dotyczących możliwości przeprowadzenia zdalnych sesji rad, posiedzeń komisji zarządów, z których wynika obowiązek umieszczania nagrania audio na stronie internetowej niezwłocznie po zakończeniu sesji. Um, proponuje się wygłoszenie przez prowadzących obrady na początku sesji komisji następującej formuły. Informuję, że sesja rady jest utrwalona za pomocą urządzeń rejestrujących dźwięk, nagranie, nagrania obrad i inne szczegółowe informacje są dostępne na stronie internetowej dzielnicy. Już tutaj patrzę, czy to jest do zapoznania i tak będziemy otwierać wszystkie sesje. I tutaj to jest pismo. Teraz tak, przechodzę do pism. Pismo z piętnastego lutego dotyczy przekazania rocznego sprawozdania z wykonania zadań dzielnicy za dwa tysiące dwudziesty rok na podstawie zarządzenia prezydenta miasta Krakowa z dnia piętnastego lutego w sprawie trybu i zasad współdziałania jednostek organizacyjnych. To jest pismo do wiadomości.
Dzień dobry.
Zgodnie z, później kolejne pismo, zgodnie z zarządzenia komendanta głównego policji mają z dnia dwudziestego czerwca dwa tysiące szesnastego roku, mając na celu prawidłową realizację paragrafu trzydzieści osiem powyższego zarządzenia, przekazuje informację o planie, planie działania priorytetowego dzielnicowego rewiru dzielnicowych pierwszego Komisariatu Policji piątego w Krakowie.
Dobry, cześć.
Plan działania priorytetowego dla rejonu numer cztery Kraków. Spożywanie alkoholu, zaśmiecanie, zakłócenie ładu, porządku, rejon przystanku autobusowego. No ale to jest chyba, powinno być z tego.
No ty masz tam klucze do tego? Co potrzebujesz?
Mhm. Informują, że odpowiedzialną osobą jest pan aspirant Maciej Różański, rewir dzielnicowych, no jest pismo do wiadomości po prostu.
Z komisji spółkowej. Ja miałem podpisać to tym razem. A tam na drugiej sali chyba nie ma, nie?
Kolejne pismo, zgodnie z poleceniem komendanta miejskiego Policji w Krakowie na podstawie zarządzenia numer pięć przez dwa tysiące szesnaście komendanta głównego Policji z dnia dwudziestego czerwca dwa tysiące szesnastego roku, mając na celu prawidłową realizację paragrafu trzydziestego ósmego.
Plan działania priorytetowego dla rejonu numer siedem Kraków, ulica Chmieleniec, zdiagnozowanego zagrożenia w rejonie służbowym, spożywanie napojów alkoholowych w miejscu objętym zakazem, zaśmiecanie miejsc publicznych, zakłócanie spokoju, porządku publicznego, wywoływanie zgorszenia w miejscach publicznych. Zakładany cel do osiągnięcia: poprawa stanu bezpieczeństwa w rejonie nieruchomości przy ulicy Chmieleniec dwa i dwa A w Krakowie poprzez dążenie do wyeliminowania niepożądanych zjawisk, w szczególności osób dopuszczających się wykroczeń porządkowych. Czyli to jest pismo też do wiadomości. Kolejne pismo dotyczy przyznania nagrody Bezpieczny Kraków za rok dwa tysiące dwudziesty. Uprzejmie informuję, że wzorem lat ubiegłych Wydział Bezpieczeństwa Zarządzania Kryzysowego przyjmuje zgłoszenia kandydatów do przyznania nagrody Bezpieczny Kraków za rok dwa tysiące dwudziesty. Kandydatami do nagrody mogą być zgodnie z uchwałą Rady Miasta funkcjonariusze Policji Państwowej Straży Pożarnej oraz Straży Miejskiej, mający wzorowe i udokumentowane osiągnięcia dla poprawy bezpieczeństwa i porządku publicznego w Krakowie. Czyli tutaj możemy zgłaszać do trzydziestego pierwszego marca, proszę?
Wytypować. Kogoś możemy wytypować.
Tak, może, możemy wytypować któregoś tutaj z naszej dzielnicy czy poszczególnych okręgów, prawda?
Tak.
Ula? Słyszysz nas, Ula? Halo, halo? Popatrz, nie ten.
Mhm.
Nie słychać.
Może ona ma problem z tymi słuchawkami.
Z mikrofonem.
Zobacz, nie ten, nie słychać.
Nie słychać. Ale z... Wkręcamy do góry?
Nie, nie, tu.
Mówiłem, tutaj wyciszyłem tu.
Nie, no jest włączona.
Wyłącz. No.
Ula, słyszysz nas? Hmm?
Nie, dobrze jest.
Coś ma z mikrofonem.
Problem ma z mikrofonem.
No. A wcześniej usłyszałaś?
Tak, tak, tak.
No to...
No to słuchajcie, tutaj możemy kogoś zgłosić. Kolejne pismo.
Kurde, dużo tych pism.
Dziękując serdecznie za dotychczasową współpracę w zakresie wspólnego podejmowania działań przyczyniających się do poprawy efektywności pracy policjantów Komisariatu Policji Piąty w Krakowie i podjęcie uchwał dotyczących zakupu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku radiowozu oznakowano typu S U V w ramach tak zwanej akcji sponsoringu zwracam się z uprzejmą prośbą o rozważenie uzupełnienia brakującej kwoty, to jest łącznie dwa i pół tysiąca złotych. Z przekazanych informacji wynika, że szacowana kwota dofinansowania do zakupu samochodu typu S U V w wersji oznakowanej wynosi sześćdziesiąt dwa i pół tysiąca, a do Komendy Głównej Policji zostaną zgłoszone wyłącznie te deklaracje, które zapewnią pokrycie pełnej kwoty wsparcia.
Biorąc pod uwagę treść uchwał, w których przekazaliście Państwo po trzydzieści tysięcy na zakup pojazdu oznakowanego typu S U V, proszę o przychylne ustosunkowanie się do przedstawionego wniosku, którego realizacja poprawi jakość obsługi mieszkańców poprzez zwiększenie możliwości komisariatu w zakresie podejmowania zgłoszonych przez nich interwencji, zwiększenia obecności funkcjonariuszy w rejonie, a co za tym idzie, wpłynie pozytywnie na poprawę bezpieczeństwa na terenie dzielnicy.
No to wczoraj no.
To chyba do zarządu, znaczy to wczoraj żeśmy, wczoraj żeśmy, wczoraj żeśmy tak, czy to do wiadomości.
No. A co chyba było już na wczorajszej sesji? Tak. Wiadomo.
O, Ula, słyszysz nas?
A teraz?
O!
No teraz bardzo ładnie.
Dobra. To słuchajcie, ja mam, ja mam kandydaturę tego policjanta do nagrody. Mogę go zgłosić?
Tak, którego policjanta?
Tak.
Bo po prostu to mnie nawet prosili mieszkańcy, ten, który działa na terenie Ruczaju, na terenie tego mojego osiedla, ten pan Niedzielski.
To jest dzielnicowy?
Tylko ja nie wiem, jaki on ma stopień, bo już nie pamiętam.
Nie, to jest, to jest, on jest aspirantem, to jest aspirant.
Aspirant Niedzielski.
A ja bym jeszcze dorzuciła pana dzielnicowego Krowickiego.
Tylko kogo?
Pana dzielnicowego Krowickiego.
Ale mamy
Czy Krowickiego.
Mhm.
dwóch możemy czy nie? Zawsze
Dobra, to jak ten Niedzielski się na, na, miał na imię, pamiętasz, Iwona, bo już dawno się z nim.
Już ci powiem, bo mam w telefonie.
Ja też mam.
Mariusz chyba też.
Mariusz, tak. Nazwisko tak jak minister, ale nie minister i...
no, zastanowię się, kogo podajesz, no ale...
Tak, aspirant Mariusz Niedzielski.
Dobra, to ja mogłabym coś o nim napisać ewentualnie.
I ja bym zgłosiła pana Marka Krownickiego.
Dobra. No to mogą być dwie osoby.
Czy możemy dwie osoby dać?
No tu nie ma regulaminu, ale trzeba byłoby wejść na stronę.
No to dobra, no dajemy, umawiamy się, że dwie kandydatury, ale z tego co pamiętam zawsze dawaliśmy jedną, ale być może rzeczywiście.
No, chyba nie ma tutaj przeciwwskazań, bo to przecież wielu wyjdzie, nie?
Nie ma. No to ładujemy.
Z różnych dzielnic.
Tak.
No to ja bym tutaj...
Jaki?
To, to możemy pana aspiranta Niedzielskiego i pana Krownickiego. Macie kogoś ze swoich dzielnic? Ze swoich okręgów? Dobra, zapiszesz tutaj, że do realizacji i te dwie kandydatury?
Jest.
Mhm.
Aspirant Mariusz Niedzielski
To jest piąty komisariat oczywiście.
I pan Marek Krownicki, też dzielnicowy.
Marek
Krownicki, tak. Też jest komi- piąty komisariat. Ja z nimi też byłam na spotkaniu kiedyś, więc oni jak najbardziej zajmują się tym tematem. I rzeczywiście bardzo są pomocni, jak się do nich zwróci z jakąś, z jakimś problemem.
Tak, a poza tym mieszkańcy już mi się pytali, to znaczy już kiedyś mi się nawet taka, taka pani pytała o, o niego, czy już zgłosiliśmy. Ja mówię, że musimy poczekać, aż będzie okazja ku temu. No to jest.
Czy to mamy zgłaszać na jakimś druku, czy wystarczy tak na takim
Nie do, do, nie do komisji, tylko do zarządu.
do zarządu, tak? Do realizacji.
To trzeba by Beaty zapytać, a ja coś tam mogę napisać o nim, o tym.
No jakąś laurkę musimy napisać.
Proszę?
Do realizacji zarząd. Dzisiaj jest dwudziesty szósty. Dobra. Kolejne pismo. Jednostka ratowniczo-gaśnicza zwraca się z gorącą prośbą, numer dwa w Krakowie zwraca się z gorącą prośbą do pana przewodniczącego Rady Dzielnicy o udzielenie wsparcia finansowego w kwocie piętnastu tysięcy złotych w celu doposażenia pomieszczeń socjalnych naszej jednostki. Ze swojej strony zobowiązuję się, że w przypadku wsparcia przez państwa naszej prośby przekazane nam środki pieniężne wykorzystam jak najbardziej racjonalnie i efektywnie. Pragnę nadmienić, że oprócz prowadzonej przez nas ustawowej działalności ratowniczo-gaśniczej wielokrotnie udzielam pomocy wielu placówkom, instytucjom z naszego rejonu działania i obiecu-, aha, z naszego rejonu działania i obiecuję, że nadal będziemy to czynić w miarę naszych możliwości, a ewentualna prośba Państwa jakąkolwiek pomoc nie pozostanie bez odpowiedzi. To jest pan Piotr Marchewka, dowódca jednostki ratowniczo-gaśniczej numer dwa. To może do zarządu mamy coś jeszcze tam.
Tak, żeby te piętnaście tysięcy z tak zwanej rezerwy pociągnąć. Jeżeli chodzi o dwójkę, to rzeczywiście od, od lat, jak pamiętam, zawsze się z nimi bardzo dobrze współpracowało na wszystkich okazjach typu święto dzielnicy, czy jakieś tam jakieś konkursy w szkołach. Zresztą prowadziliśmy dłuższy czas z nimi bezpiecznie w domu i w szkole, także naprawdę się mocno angażowali, jeżeli chodzi o nasze bezpieczeństwo. Spotykali się też często na jakichś pogawędkach z emerytami, seniorami.
Marek, a te pieniądze dodatkowe są do dzielnicy, to są oznaczone, znaczy w sensie podzielone na, seg na segmenty przyszłe podzielone?
Tak. Jeszcze nie. Nie. Myślę, że tak, tak, tak.
Czyli tak statut to mówi?
Tak, chcielibyśmy zrobić.
Czy poszło na inwestycje, czy idzie na inwestycje infrastrukturalne?
Nie, jeszcze nie. Znaczy czek, czekam jeszcze na, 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 na informację z Rady, bo niewielu odpisało. No.
Nie no, myślę, że połowę odpisało pewnie, trochę odpisało.
Dobrze, kolejne pytanie. O czym mówicie? O, o czym?
O tych dodatkowych w kasie.
O tym dodatkowym budżecie. O tym właśnie co jest.
Mhm.
A ty co byś chciał coś na drugi raz? Czy...
No nie no, właśnie zastanawiam się nawet pod kątem tego, czy, no, czy to będą znaczone pieniądze w sensie, czy wiesz.
Albo masz raz, albo masz raz. Albo... No to tak, no to już wiesz, obojętnie, czy damy z tej puli, czy z tej, no ale myślę, że warto jednak.
No.
Komu jak komu, ale zawsze.
Kolejny mail od pana, od pani Roman Katarzyny dotyczący kwoty wydat- wydatkowanych na O S P Dzielnica Ósma. W odpowiedzi na poniższą korespondencję uprzejmie informuję, że w budżecie Wydziału Bezpieczeństwa Zarządzania Kryzysowego na rok dwa tysiące dwudziesty zostało zaplanowane jedno zadanie o charakterze bieżącym: zakup sprzętu i umundurowania dla O S P Kostrze Tyniec w kwocie trzydziestu tysięcy. W celu realizacji zadania zwrócono się do jednostek O S P o przekazanie informacji, jaki konkretnie sprzęt ma zostać zakupiony w przyjętych przez Radę Dzielnicy limitach, a następnie z uwagi na zbieżność z innymi zadaniami budżetowymi przeprowadzono procedurę udzielania zamówienia publicznego, przetarg nieograniczony. Dla części zamówienia obejmującej swym zakresem omawiane zadania został wyłoniony wykonawca, a wskazana oferta wartość, wskazana w ofercie wartość sprzętu dla jednostek O S P Kostrze i Tyniec mieściła się w limicie środków przeznaczonych w budżecie na jego realizację i wynosiła łącznie po daniu wartości, po dodaniu wartości wszystkich wskazanych przez O S P Tyniec i O S P Kostrze rzeczy dwadzieścia dziewięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt dwa złote i trzydzieści pięć groszy. Łączna wartość oferty wybranego wykonawcy wyniosła dwieście siedemdziesiąt osiem tysięcy trzysta pięćdziesiąt trzy złote dziewięćdziesiąt pięć groszy. Mając na uwadze, że łączny limit środków na zadaniu nie został przekroczony, zamawiający nie miał podstaw prawnych do unieważnienia postępowania dla tej czynności zamówienia i tym samym zwrócenia się do Rady Dzielnicy o korektę wskazanej uchwały. Ja coś wiesz, Arku, w tej sprawie? Bo tutaj, bo tak, bo to jest Rusowicz Piotr i tutaj było tak, w mailu zwrócił się z prośbą, znaczy nie z prośbą, tylko z informacją, że zgodnie z uchwałą z dziewiątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie rozdysponowania środków wydzielonych do dyspozycji dzielnicy na rok dwa tysiące dwudziesty i tutaj na co przeznaczyła Rada pieniądze: piętnaście tysięcy na zakup sprzętu, mundurowanie do Kostrza, piętnaście tysięcy zakup sprzętu, mundurowania do O S P Tyniec.
Łukaszu, to
Przedstawione poniżej rozliczenie wydatkowania środków na poszczególne zadania jest niezgodne z uchwalonym przez Radę Dzielnicy planem. W związku z powyższym prosimy o wyjaśnienie, czyli przewodniczący zwrócił się do nich o wyjaśnienie i oni ten mail wy,
Utrzymali.
otrzymał.
tak, przysłali, ale to jest no to do, do zarządu, nie?
To wiemy.
To do, do wiadomości po prostu dla nas, no nie?
No, dla nas tak, tak. Bo to jest do Piotra Rusowicza i
Rusockiego.
Boże,
<laughs>
tutaj jest Rusowicz, więc ja z rozpędu.
Rusowicz to była Adam. <laughs>
Nie, <laughs> powiedziałam, przepraszam, Rusowicz, dlatego że jest błąd w piśmie, a czytam stąd.
Aha.
Nie, przepraszam, no Piotr Rusowicz to jest z Urzędu Miasta pracownik, dobrze.
A, to sorry, to przepraszam.
Nie chodzi, nie chodzi o naszego Piotra Rusockiego, tylko o pracownika Urzędu Miasta Piotra Rusowicza.
Dobra. <laughs>
Kolejne pismo z Diagnostyki i Rehabilitacji Krakowskiego Ośrodka Diagnostyki Kręgosłupa.
I zwracają się o co? Żebyśmy przystąpili do ich akcji, tak?
Oraz tak, żeby, żeby w, prosimy o uwzględnienie tego bardzo ważnego zadania, to profilaktyka wad postaw, w ewentualnych tegorocznych zmianach w budżecie w dwa tysiące pierwszym roku, dwudziestym pierwszym oraz uwzględnienie programu profilaktyki wad postawy w zadaniach w dwa tysiące dwudziestym. Średni koszt całego rocznego programu dla jednej szkoły podstawowej to około dziewięć tysięcy złotych. Obejmują wtedy zdiagnozowanie populacji około siedemdziesięciu uczniów, przeprowadzenie całego cyklu zajęć korekcyjnych, grupowych na terenie szkoły oraz cykl indywidualnych instruktaży dla dzieci. Możemy też coś jakoś zobaczyć, czy nam wystarczy środków.
To też Iwonka do, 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 do zarządu.
Zarządu.
Do tej pory, znaczy od czasu do czasu myśmy robili, czy tworzyliśmy tak zwane małe granty i one polegały z programem miejskim i to, co miasto ustalało, no to myśmy pod tą tematykę.
Tak.
No bo my jak nie mamy Komisji Zdrowia, to takie, takie parazdrowotne tematy trafiają gdzie tu? Do tej komisji ewentualnie?
No tak, bo, bo innej komisji nie ma.
Wszystko tutaj, to społecznie. <laughs> Tu wszystko trafia. Słuchajcie, kolejne pismo to jest roczne sprawozdanie z wykonania zadań dzielnicy za rok dwa tysiące dwudziesty. To było też na mailu, więc do wiadomości.
Znów pismo z komisariatu policji. Zgodnie z poleceniem zastępcy komendanta miejskiego policji w Krakowie na podstawie zarządzenia plan działania priorytetowego dla rejonu numer jedenaście, Kraków, ulica Pilca czterdzieści trzy, charakterystyka zdiagnozowanego zagrożenia w rejonie służbowym, nieprawidłowe parkowanie polegające na zatrzymywaniu pojazdów dostawczych na jezdni w sposób blokujący jeden z pasów ruchu w rejonie lokali handlowo-usługowych na ulicy Pilca czterdzieści trzy w Krakowie. Zjawisko występuje głównie w godzinach porannych. Kierujący, zatrzymując pojazdy na czas rozładunku na jezdni, w znaczący sposób ograniczają widoczność innym uczestnikom ruchu drogowego. No i zakładany cel do osiągnięcia: zwiększenie, zwiększenie poczucia bezpieczeństwa mieszkańców osiedla, ograniczenie zjawiska nieprawidłowego parkowania. Do wiadomości. O, kolejne pismo podobnej treści, tylko dla rejonu numer dziesięć. Zdiagnozowany problem kradzież z włamaniem do nowo budowanych domów i garaży oraz kradzieże pojazdów na terenie Skotnik w Krakowie. Zagrożenie występuje w godzinach wieczorno-nocnych. Źródłem zdiagnozowanego zagrożenia jest rozpoznanie rejonu przez dzielnicowego w oparciu o wykaz interwencji z S W D oraz analiza wskazanego rejonu. W czasie ostatniego roku odnotowano pięćdziesiąt siedem interwencji dotyczących kradzieży. W rozmowach z mieszkańcami ustalono, że ich poczucie bezpieczeństwa w zakresie kradzieży jest bardzo niskie. No i cel zakładany, profilaktyka osób zagrożonych przedmiotowymi przestępstwami, więc też do wiadomości. Kolejny plan, roczne sprawozdanie z wykonania zadań. Żłobek samorządowy numer dwadzieścia trzy w Krakowie, remont pomieszczeń, to też było na mailu, więc do wiadomości. Roczne sprawozdanie z wykonania zadań, S M M K, dodatkowe patrole, zakup materiałów profilaktycznych oraz organizacja konkursów i turniejów. To też jest do wiadomości. Roczne sprawozdanie z Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej, też zakup sprzętu, mundurowania, doposażenie sali ćwiczeń, też macie w mailu.
Pismo ze Straży Miejskiej dotyczące zanieczyszczonego terenu na ulicy Zachodniej pomiędzy Kobierzyńską a Zalesie w Krakowie. W odpowiedzi na Państwa pismo informuję, że strażnik rejonowy podczas kontroli przeprowadzonej w dniu dwudziestego pierwszego stycznia stwierdził, że teren wskazany w korespondencji został uporządkowany. Do wiadomości.
No i
Na prywatnej posesji stoi jakiś tam budynek, który jest ruiną i syp kółko, to możemy coś z tym zrobić, gdzieś zgłosić, zadziałać?
możemy Straż Miejską poinformować, nie?
Mhm.
Żeby, nie wiem, podjęła jakieś tam kroki, no, profilaktyczne, że żeby przede wszystkim dotarli do właściciela.
Nadzór budowlany?
No to, to nadzór możemy wykonać.
Kolejne pismo, przed, to jest informacja dotycząca przetargu na najem lokali użytkowych w dniu jedenastego lutego. No to już jest tylko do
Było to
To do wiadomości to na stronie internetowej.
wiadomości, tak. Tak.
było.
Przynajmniej powinno być zamieszczone.
I ostatnie pismo dotyczące też Bezpiecznego Krakowa. Do wiadomości, w związku z poleceniem wykonania zadania przesyłam w załączeniu uchwałę Rady Miasta Krakowa z dnia trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zmieniającą uchwałę w sprawie przyjęcia programu poprawy bezpieczeństwa dla miasta Krakowa na lata dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego Bezpieczny Kraków. Zwracam się z prośbą o zapoznanie z jej treścią i stosowanie w zakresie dotyczącym rad dzielnic. Więc to jest yy, do wiadomości też.
No właśnie, to nie jest.
To tyle z pism, czy jakieś sprawy bieżące, jakieś wolne wnioski? Panowie wnoszą coś, nie?
Nie wnosimy.
No to myślę, że nie wiem, porządek obrad.
A z tym budynkiem nie chcesz się zgłosić? To jest tam wyszło.
A gdzie ten budynek jest?
Nie, to jest, nie, to jest u mnie na, na ulicy stoi taka ruina, to znaczy ruina, w sensie budynek, który był budowany dwadzieścia lat temu, gość on ma jakiś no, składnik sobie zrobił, zwozi same syfy.
Mhm.
Mówię, że to kurde, tam się jeden kot utopił, bo tam studnia otwarta, jest coś tam.
Co ty mówisz?
No i szpeci po prostu.
To trzeba zgłosić do straży coś takiego.
Tak, tak Mariusz, no, yy, Pani Przewodnicząca, wniosek z, z komisji, tylko musiałbyś, nie wiem, jest jakiś tam adres, budynek ma adres?
Ale no właśnie nie wiem, jaki jest, jaki jest numer tego, tej posesji.
A słuchajcie, bo Ela się do nas dołącza, a bo następna komisja powinna.
Dobra, to ja muszę tak, dobrze, no to drodzy Państwo, czyli tak,
Pro,
Ja sobie
protokół
Iwonka, ale umów Myślę, że Mariusz zlokalizuje
za Dzwoni, nie. Ja to napiszę,
Tak,
i się
napiszę
to na następnej
przyjmuje.
pismo do tego. Spokojnie.
komisji y, napiszemy taki wniosek do straży o zgłoszenie tego budynku, żeby tam sprawdzili, jak będzie
Tak jest. Dobrze.
No i podjęcie interwencji porządkujących i tyle, no, bo gościa trzeba utemperować, bo za chwilę dojdzie.
dokładny adres, nie? Tak, tak. No to, no to drodzy Państwo, ja dziękuję bardzo w takim razie i y, zamykam posiedzenie. Rozumiem, że za protokołem wszyscy, za przyjęciem protokołu,
Tak.
Tak jest.
tak, jednogłośnie, więc bardzo dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję.
Ja się rozłączę, żeby połączyć na następną komisję.
Mhm.
No, to co masz kultury.